Obżarstwo, pijaństwo, troski doczesne. To jest to, na co Jezus zwraca uwagę, co może sprawić, że gdzieś przeoczymy ten moment przyjścia Boga do naszego życia. Obżarstwo, pijaństwo jeszcze bym zrozumiał, ale to, że się martwimy, że się troszczymy. A może to, te troski to jest to właśnie nasza próba kontroli nad tym światem. Chcemy być bogami w swoim życiu. Chcemy mieć wszystko, że tak powiem, w swojej dłoni i nad wszystkim decydować. Gdzieś ciągle za mało w nas zaufania, że Bóg nas chce przeprowadzić przez każdą sytuację naszego życia. Może właśnie dzisiaj Bóg chce Ciebie i mnie zaprosić, abyśmy Mu zaufali, abyśmy trochę dali Mu więcej miejsca w naszym życiu. Zatem zrób Mu trochę więcej miejsca i zaufaj. Dobrego.